Lampa do Porsche, jak widzicie, z wodą w środku. Lampa od jakiegoś czasu paruje. No i sprawdzimy dlaczego, którędy ta woda się tam dostaje, czyli co? Czyli zrobimy sobie podciśnienie w lampie i tak jakbyśmy sprawdzali dętkę w samochodzie, którędy, gdzie jest dziura, tak samo zrobimy i w tym przypadku. Tutaj widzimy nieszczelność. Troszeczkę deklami, troszeczkę przy kloszu. Także lampa jest rozszczelniona, trzeba klosz wykleić z obudowy, starą powłokę kleju wyciągnąć, dokładnie wszystko oczyścić i lampę skleić ponownie. Z lampą jestem w trakcie rozklejania jej, ten dół jeszcze trzyma, aczkolwiek no co, chcę już pokazać, <laughs> zanim rozkleiłem, że są we wnętrzu ślady po wyschniętej wodzie. To jest bardzo niebezpieczne na tej warstwie aluminium, na tej ramce, ponieważ taka woda potrafi, nazwijmy to, rozpuścić tą powłokę aluminium. Inaczej, w miejscu, gdzie ta woda stoi, często schodzi ta warstwa aluminium, taki matowy ślad pozostaje lub się wyciera do białego, także jest tutaj wiele takich miejsc. Postaram się to oczywiście uratować.
No ale ważne jest dla mnie to, żeby zabezpieczyć się, że po prostu w takim stanie ta lampa przed rozebraniem już była. O ile udało się tutaj ładnie tą lampę rozkleić. Zresztą widzicie, że bez jakichkolwiek uszkodzeń. To teraz ogrom pracy naprawdę, żeby oczyścić tą obudowę z powłoki tego starego kleju. I ta cała praca jest w tej chwili przede mną. No tutaj już jest ładnie. No i to pierwsze, nie wiem, 45 minut, reszta przede mną. Także kilka godzin tak naprawdę pracy, żeby ta obudowa była oczyszczona do gołego plastiku. Nałożymy wtedy primery, nowy klej, będziemy lampę sklejać ponownie. W miejscu starych nitów tutaj, które były nitów, takich zszywek, są zatopione też metalowe takie spinki, które ten klosz dodatkowo przytrzymują. A tak to tak naprawdę nie ma jakichś tam śladów ingerencji w tą lampę. Klej nigdzie bokami nie wystaje, obudowa nie jest popękana.